Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować przepyszny sernik zebra. Sernik nie tylko ma świetną, aksamitną konsystencję, przepysznie smakuje, ale również pięknie prezentuje się na świątecznym stole. Zapraszam do oglądania. Do jego przygotowania potrzebujemy kilogram sera sernikowego z wiaderka, trzy czwarte szklanki śmietany kremówki. Ja mam śmietanę gęstą trzydziestosześcioprocentową do deserów, pięć jajek, trzy czwarte szklanki cukru, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów, dwa budynie waniliowe bez cukru, waga jednego budyniu to czterdzieści gramów, dwie łyżki kakao, dwieście gramów masła oraz dwie łyżki cukru waniliowego. Rozpoczynamy od roztopienia masła. Masło przekładamy do małego garnka i roztapiamy na małym ogniu. Roztopione masło odkładamy na bok do całkowitego wystudzenia. Bierzemy średniej wielkości miskę. Przekładamy do niej twaróg z wiaderka. Pamiętajcie, aby wszystkie składniki były w temperaturze pokojowej. Do sera dodajemy śmietanę kremówkę. Wsypujemy cukry. Wsypujemy oba budynie oraz wbijamy jajka. I miksujemy przez kilka minut na najniższych obrotach, tylko do momentu połączenia się składników. Wlewamy przestudzone masło i przez chwilę miksujemy. Bierzemy mniejszą miseczkę, odlewamy do niej około jednej szklanki masy sernikowej. Przesiewamy do niej kakao. Mieszamy. Odkładamy na bok. Bierzemy formę wyłożoną papierem do pieczenia. Moja forma ma wymiary dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery centymetry. Wlewamy jasną masę sernikową, tak tylko, żeby pokryła dno. Na środek dajemy jedną dużą łyżkę masy czekoladowej i wlewamy troszkę masy jasnej.
Ponownie dajemy warstwę masy czekoladowej. Możemy troszkę rozprowadzić. I znowu masę jasną. I tak do momentu wyczerpania się wszystkich składników. I tak przygotowany sernik wkładamy do piekarnika nagrzanego do stu siedemdziesięciu stopni, grzanie góra-dół bez termoobiegu, na środkową półkę na około sześćdziesiąt minut. Sernik gotowy. Jeśli spodobał Wam się mój przepis, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia wkrótce.